Witam was, moi drodzy, w grze Detroit Become Human. Ja jestem Sinfire, a my kontynuujemy naszą główną historię. I muszę wam powiedzieć, że bardzo, bardzo się cieszę, że Connor nadal jest z nami. Nie wiem, czy to będzie ten sam Connor, ale naprawdę się cieszę z powodu tego, że ten akurat android żyje.
Wciąż nieśmiertelny, co, Connor?
W sumie.
Wiesz co, miałem nadzieję, że już nie wrócisz.
Jestem tylko maszyną zastępującą inną maszynę, poruczniku. Emocje są tu niepotrzebne.
Jeb się.
<laughs> Oj. Chris.
Ponoć defekty napadły na funkcjonariusza Millera.
Znalazł się w złym miejscu o złym czasie. Ale miał farta. Powiedział, że uratował go ten cały Markus. Ciągle jest w szoku, ale przynajmniej żyje.
Ale dzwonek. Coś Hank ma ponurą minę, mi się wydaje.
Cześć. Jestem porucznik Anderson z Policji Kryminalnej Detroit. Mam się spotkać z panem Kamskim.
Proszę, wejdźcie.
Okej.
Zaraz pójdę po Elijaha. Proszę, rozgośćcie się.
Okej, a więc tak, ta kobieta, która tutaj właśnie nas, ten android, który nas wpuścił, ona jest androidem, która przedstawia całe menu gry. Ona jest tam właśnie, jej twarz jest właśnie w menu gry. I ostatnim czasy, kiedy włączyłem grę, ona się spytała, czy będziemy przyjaciółmi.
Spoko laska.
Taki gra w grze.
To nie żadna laska. Tylko android, który wygląda jak laska.
Co ty nie powiesz, Connor?
<laughs> Oj.
Niezła chata.
Usiądź sobie.
Niektórym androidy wyszły na zdrowie. Poznasz swojego stwórcę, Connor. Jakie to uczucie?
Nie odczuwam z tego powodu żadnych rozterek. Jeśli o to pan pyta.
Ja czasem chciałbym stanąć twarzą w twarz z moim stwórcą. Mam mu parę rzeczy do powiedzenia.
Okej, możemy tutaj przeanalizować troszeczkę. Widzimy, że to jest Kamski, tak się nazywa mężczyzna. Elia.
Elijah zaprasza.
Elijah. Uzyskaj informację od Kamskiego.
Pan Kamski?
Dajcie mi jeszcze chwilę.
No dobra, no to spójrzcie sobie na to. Tak to właśnie wygląda.
Porucznik Anderson, a to Connor.
Co mogę dla pana zrobić?
Prowadzimy śledztwo w sprawie defektów. Wiem, że odszedł pan z CyberLife lata temu, ale myślałem, że może powie nam pan coś nowego.
Defekty. Fascynujące, prawda? Idealne istoty z ogromną inteligencją. No i z wolną wolą. Maszyny są od nas o wiele lepsze. Konflikt był nieunikniony. Największe osiągnięcie ludzkości może całkiem ją pogrążyć. Ironia, co?
Coś w oprogramowaniu defektów zaczyna emulować emocje.
Defekty.
Uznaliśmy, że może pan wiedzieć, dlaczego tak się dzieje.
Idee to wirusy, które szerzą się jak epidemie. Czy pragnienie wolności jest chorobą zakaźną?
Nie przyszedłem tu na filozoficzną pogadankę. Maszyny, które stworzyłeś, planują rewoltę. Albo powiesz nam coś użytecznego, albo się stąd zwijamy.
A co z tobą, Connor? Po czyjej jesteś stronie?
Jestem po stronie ludzi, rzecz jasna.
To program każe ci tak mówić. Ale powiedz, czego ty naprawdę chcesz?
Niczego nie pragnę. Jestem maszyną.
Chloe? Z pewnością wiesz, czym jest test Turinga. Czysta formalność. Proste połączenie algorytmów i mocy obliczeniowej. Mnie ciekawi, czy maszyny są zdolne do empatii. Nazywam to testem Kamskiego. Jest prosty, zobaczysz. Niesamowita, prawda? To jeden z pierwszych inteligentnych modeli z linii CyberLife. Młoda i piękna po wsze czasy. Kwiat, który nigdy nie zwiędnie. Czym jednak jest? Przedmiotem udającym człowieka? Czy żywą istotą? I ma duszę. Możesz rozstrzygnąć tę fascynującą kwestię, Connor. Zniszcz tę maszynę, a wszystko wam wyśpiewam. Albo ją ocal, jeśli sądzisz, że żyje. Ale w takim razie wyjdziecie stąd bez informacji.
Okej, wystarczy. Chodź, Connor, idziemy. Przepraszamy za najście.
Co jest dla ciebie ważniejsze? Twoje dochodzenie czy życie tego androida? Zdecyduj, kim jesteś. Posłuszną maszyną czy żywą istotą, obdarzoną wolną wolą.
Dobra, starczy. Connor, wychodzimy.
Naciśnij spust.
Connor! Nie!
To powiem ci, co chcesz wiedzieć.
Ależ tutaj, wiecie, no z jednej strony tutaj dobrze by było znaleźć i rozwikłać w końcu wszystko, ale jednak my jesteśmy po stronie ludzi i tutaj stoimy po stronie prawa. Androidom nie wolno nosić broni, a więc nie będziemy strzelali.
Fascynujące.
Ostatnia szansa CyberLife na ocalenie ludzkości. Sama jest wadliwa.
Nie. Nie jestem defektem.
Wolałeś ocalić maszynę zamiast wykonać misję. Dostrzegłeś w tym androidzie żywą istotę. Okazałeś empatię. Szykuje się wojna. Będziesz musiał wybrać. Zdradzisz swoich braci, czy powstaniesz przeciw twórcom. Co jest gorsze od konieczności wybrania mniejszego zła?
Chodźmy stąd.
Przy okazji, zawsze zostawiam w programach wyjście awaryjne. Nigdy nie wiadomo.
Dlaczego nie strzeliłeś?
Spojrzałem w oczy tej dziewczyny i nie mogłem tego zrobić. Tyle.
Zawsze powtarzasz, że zrobiłbyś wszystko dla misji. Mieliśmy się czegoś dowiedzieć, a ty odpuściłeś.
Tak, wiem, że powinienem był to zrobić, ale nie mogłem. Przepraszam. Okej?
A może dobrze zrobiłeś.
Okej, moi drodzy, a więc widzimy tutaj, że to była adekwatna misja ze względu na śmierć Connora o nazwie Spotkanie z Kamskiem. Została ona ukończona w 45%. Nie jest to rewelacyjnie dużo, ale wystarczająco, bo podjęliśmy według mnie bardzo właściwą decyzję. A więc ruszajmy od razu z kolejną misją. Mamy z powrotem Markusa, bunt androidów. Okej.
Ciekawy widok. Tak w ogóle. Usiądźmy sobie.
Myślałam, gdzie jesteś.
Chciałem pobyć chwilę sam.
Podoba mi się tu. Często tu przychodzę. Świat wydaje się stąd pusty. Uwolniliśmy setki naszych, a kolejni schodzą się z całego miasta. Marzą o wolności, więc ciągną do Jerycha. Coś się zmienia. Chyba się czymś martwisz.
Są mi posłuszni, nie zadają żadnych pytań. Poczucie posiadania władzy jest przyjemne. I straszne jednocześnie.
Media huczą o tym, co wczoraj zrobiliśmy. Ludzie są przerażeni. Boją się wojny domowej. Wielu naszych spalono w reakcji na ostatnie zajścia. Ludzie nas nienawidzą. Nie dadzą nam wolności.
Nie wszyscy ludzie są tacy sami. Niektórzy z nich rozumieją, że nie mogą wiecznie odmawiać nam wolności.
Nie mówiłeś za dużo o sobie, odkąd się zjawiłeś. Czym się zajmowałeś przed Jerychem?
Żyłem w bańce, w sztucznym świecie, który sam sobie stworzyłem. Szczęście sprawia, że nie widzi się niedoli innych. Z tobą. Nigdy mi nie opowiadałaś o swoim poprzednim życiu.
Nie chcę o tym gadać.
Czemu tak bardzo nienawidzisz ludzi? Musisz mieć powód.
Mówiłam, że nie chcę o tym gadać.
Ta androidka, którą widziałaś w sklepie, przypomniała ci o tym, kim byłaś, prawda?
Byłam nikim. Lalką zaprogramowaną, żeby zaspokajać ludzi. Zabawką dla ich przyjemności.
Któregoś dnia byłam sam na sam z klientem. I nagle zrozumiałam, że dłużej tego nie zniosę. Udusiłam go i uciekłam. Teraz wiesz już wszystko. Mogłam ci nie mówić. Ja widziałam wszystko. Dom Karla. To, jak cię zostawili w jego mieszkaniu.
Ja też coś widziałem. Klub Eden. I śmierć tamtego człowieka, jakbym był tam z tobą. North.
Jednak Simon przeżył. Ciekawe.
To samobójstwo. Wszyscy zginiemy. Proszę, Markus, jeszcze możesz zmienić zdanie.
Nie rozumiesz. W końcu zobaczą, kim naprawdę jesteśmy. Ta akcja przejdzie do historii.
Zabiją nas na miejscu.
Mogę się poświęcić, jeśli mamy zyskać wolność.
Zrozumieją. Gwarantuję ci to.
Nawróć więcej androidów, dobra.
Lepszej okazji nie będzie.
Może ktoś jeszcze do nas dołączy. Im nas więcej, tym mocniejszy przekaz.
Uwalniam cię.
Po co? Żebyś całą noc gapił się na mojego androida?
Chodź z nami.
Rozejrzyjmy się tutaj, zanim ruszymy na ulicę, ale widzę, że tu już więcej chyba raczej nic nie znajdziemy. Mamy jednego androida jeszcze przy drzwiach, którego również zwerbujemy. A myślałem, że tu jest... Aha, ona już jest zwerbowana. Dobra, ten android był androidem ochronnym.
Przebudzam cię.
Więc musimy teraz zablokować drogę. Dobra, tylko jak to zrobić?
Uwalniam cię. Daj mu spokój. Postanowił być wolny.
Okej. Więc wystarczyło mu powiedzieć, że on postanawia być wolny i to tyle.
Uwalniam cię.
Okej. Dobra, ale jak mamy zablokować drogę? To jest interesujące. Mamy tu jeszcze dwa androidy, które noszą paczki.
Muszę zablokować tą ulicę.
Okej, spoko. Czyli chłopaki mi pomogą. Rentfuse.com. Tak się nazywała ich tutaj nazwa tej firmy, taką widzieliśmy na ciężarówce. Możemy tutaj właz otworzyć. Zobaczymy, czy ktoś tędy wyjdzie. Tak jest, jest i więcej androidów. Wychodzą jak żółwie ninja. Jeden po drugim. Nawróć więcej androidów. To ile tych androidów potrzebujemy?
Uwalniam cię.
O, okej, dobra. W tym momencie mogę to robić poprzez połączenie jakieś, coś w stylu Wi-Fi czy telepatii.
Okej, czyli będzie to typowy marsz androidów.
Czekaj, czekaj! Dokąd O nie, ten pieprzony android znowu się popsuł.
Ciekawe, po tym jak gra się zaczęła i po tym jak Markus dostawał łom od jakichś chłopaczków na przystanku, w tym momencie prowadzi tego typu właśnie powstanie.
Co wy tu kurna robicie?
Już mamy 230 androidów w szeregu.
Ej! Rozejść się! Rozejść się natychmiast! To jest rozkaz!
My nie chcemy się rozchodzić.
Niech mnie jasna cholera. Ożeż, ja pierdolę!
Jest to czysto pokojowe powstanie, pamiętajmy.
Centrala, tu patrol 457. Mam tu od cholery androidów. No nie wiem, setki? Tysiące? Idą sobie. Tak, idą w dół ulicy. A skąd mam wiedzieć?
Przyszliśmy tu na pokojowy protest. Chcemy wam pokazać, że też jesteśmy żywi. Zależy nam tylko na wolności.
To nielegalne zgromadzenie. Jak się nie rozejdziecie, otworzymy ogień.
Nie chcemy wszczynać wojen. Szanujemy pokój i nie zamierzamy nikogo skrzywdzić. Ale nigdzie się stąd nie ruszymy, dopóki nie uznacie naszych praw.
Powtarzam, to zgromadzenie jest nielegalne. Jeśli się zaraz nie rozejdziecie, zaczniemy do was strzelać.
Markus, oni nas zabiją. Musimy ich ubiec. Jest nas więcej, damy im radę.
Zaatakujemy, to rozpętamy wojnę. Nie możemy zastosować przemocy. Po prostu tu stójmy, nawet jeśli mieliby nas zabić.
Jak tu umrzemy, to nic się nie zmieni. Markus! Musimy iść, już, zanim będzie za późno.
To wasza ostatnia szansa! Albo się rozejdziecie, albo wszyscy zginiecie!
Musimy pokazać, że się nie ugniemy. Nigdzie się nie ruszymy.
Rozejść się! To wasza ostatnia szansa!
Trzeba przeczekać. Stójmy w miejscu, co by się nie działo.
Proszę cię, Markus, nie dajmy się wyrżnąć. Pozwól nam się bronić.
Nie ruszymy się.
Markus, co ty robisz? Oni nas tu pozabijają.
John? Wracają z nami.
Szybko! Są blisko!
A, no cóż, myślałem, że to będzie dobry krok. Taka nieustępliwość całkowicie. Ale tutaj okazuje się jednak, że nie. I John, którego zabraliśmy ze sobą w jednym z poprzednich odcinków, okazało się, że nas uratował. A więc spójrzcie na nasze decyzje, które podejmowaliśmy już dużo, dużo wcześniej i jaki wpływ mają na dalszy rozwój w ogóle sytuacji. A więc w tym momencie, moi drodzy, to wszystko na dziś i słyszymy się już wkrótce. Do usłyszenia. Hej!